Siema widzowie, a dzisiaj wam pokażę, y, jak pobrać e, speedrun timer. Na przykład jak chcecie jakąś grę speedrunować, nie wiem, jakąkolwiek, to, to żeby pobrać ten timer, to wchodzicie sobie w jakąś przeglądarkę, jakąkolwiek. Y, Wpisujecie sobie live split i klikacie w to, w ten link i downloads i, i pierwsza linijka. Klikacie w nią i ją pobieracie. Ja jej nie pobieram, e, dlatego bo ja już tą aplikację mam. I teraz jak pobierzecie, wchodzicie sobie w eksplorator plików, w pobrane i y, tutaj będziecie mieli y, mieć gdzieś na w pobranych ten y, live split, wtedy sobie go wchodzicie i jak w go wejdziecie, już wam pokazuję, to powinniście mieć o, taki timer, gdzie on się pojawi. Będziecie mieć o taki timer, tylko ja sobie jednego za dużo. Będziecie mieć taki timer i, i jeśli chcecie go zedytować, to klikacie sobie tutaj, prawym przyciskiem myszy, Edit Splits. Wy, wybieracie sobie grę na przykład. Ja speedrunuję yy, Minecrafta. Ja speedrunuję Minecrafta Java. Czekajcie. Dobra, nieważne. Ja, ja spi- wpiszecie, wpisujecie sobie grę, jaką speedrunujecie. I run kategorii to jest takie coś, że na przykład wszystko, nie wszystko i sto procent. I, mo- I teraz i jest takie coś, czyli na przykład jak sobie wpiszecie już jakąś grę, na przykład Minecraft albo cokolwiek, to wtedy możecie sobie, da dajecie sobie insert, znaczy no tak, insert below i możecie sobie dodawać na przykład no segmenty. Co robią te segmenty? Już wam pokazuję. Na przykład w pierwszej kolejności będzie net, nether i czas, na przykład y, jaki chcecie tam czas, że ile obstawiacie, ile byście chcieli. To na przykład ja bym chciał tak pięć minut. To jest przykładowe. A potem end, albo blaze rody, albo inne. Ale ja daję end i na enda co najmniej no tak z czterdzieści pięć minut.
I teraz, jak sobie to dacie OK, to będziecie mieli na przykład, jak klikniecie, właśnie, żebyście sobie zbindowali, jakie chcecie mieć na przykład, po którym będziecie, będziecie mieli, yy, czekajcie, pod którym ja miałem to starta. A jak nie wiecie, pod którym macie, to wchodzicie sobie w settings i macie start albo split, czyli przełączacie się na przykład z tego do tego. Jak nie rozumiecie, to zaraz wam wytłumaczę. Na przykład do, dam sobie pod alta, bo mieli, bo pewnie jak nie ustawialiście sobie, to mieliście pod zero. Reseta, re-, co robi reset? Czyli zamiast nie, no w sensie, jeśli nie wyjdzie wam coś, to zamiast klikania dwa razy, yy, stopa, to, w, to klikacie sobie reseta. Ja reseta będę miał pod jedynką. Yy, undo split to jest na razie nieważne. W sensie pauza to jest na przykład, jak chcecie zapauzować stoper. Jak na przykład coś wam się zbaguje albo cokolwiek, to sobie y, za, można zapauzować stoper. Ale ja tego nie chcę mieć. Ja tego po prostu nie chcę mieć. I teraz, y, jeśli chcecie sobie bardziej to ozdobić, klikacie, w, wchodzicie sobie w Edit Layout i tutaj, i to wam zaraz wytłumaczę. Najpierw sobie wchodzicie Layout Settings, yy, kolor tła, czyli to. Na przykład taki, możecie sobie jakieś kolorki wybrać. Ja biorę sobie, ja lubię taki, o, taki kolor. I możecie sobie ustawiać po prostu, jakie chcecie kolory i takie inne. Solid color to znaczy, że, no sam nie wiem, ale vertical to jest, że bardziej taki ciemny chyba. Timer, możecie sobie czcionki ustawić. Na przykład czcionkę tego czasu dam, damy sobie na... Ja, i po, ja, ja używam, już wam pokazuję, o tego, czekajcie. O, jest. Microsoft Yahey. Taki. Yy, Times. Nie, w sensie tekst to jest ten tekst. Previous segment, Minecraft Java End, Nether. Na przykład y, tekst damy sobie, ja sobie, ja też sobie dam tak, nie wiem, jakiś byle jaki, nie znam tutaj żadnych. Ten może być. I, on, i ten jest fajny.
Yy, po, I właśnie, najważniejsze, jak na przykład nie chcecie, że gracie sobie w grę, dajmy na bok, macie timer i jak klikacie, to wam, to jakby wam nie musicie znowu kliknąć ten timer i dopiero wtedy będzie wam działać. Jeśli chcecie, żeby po prostu to te skróty klawiszowe były, jak, jak je klikniecie, to w, ja nie wiem, jakby wam to dobrze wytłumaczyć, ale po prostu, po prostu jak tego użyjecie, będzie wam e, łatwiej do speedrunów. E, e, dajecie sobie Global Hotkeys na włączone. Wtedy będzie o wiele łatwiej wam się używać. Na przykład teraz wchodzę sobie w settingsy i wyłączam ten Global Hotkeys i klikam sobie, w sensie teraz miałem włączone, ale kliknę sobie na pulpit i teraz jak klikam Alt, czyli mój bind, pod którym się startuje, to nic nie działa, a dopiero jak kliknę, to wtedy będzie. A jak na przykład e, wejdę sobie w, w tego, w settingsy i włączę sobie Global Hotkeys, to wtedy nawet jak kliknę sobie w pulpit, to kliknę Alt, to nadal będzie działać. A więc o to w tym chodzi. E, I następne. W Edit Splicie możecie sobie dodać ikonki, na przykład tutaj. Jak sobie przeklikacie to, o, to możecie w obrazach sobie wybrać, e, jaki chcecie mieć na przykład mieczy, w sensie na jakiś obraz Netheru i obraz e, tego, smoka na przykład, jak chcecie. Ale ja, ja tego nie chcę mieć, no. Jak już wszystko sobie ustawicie, to klikacie OK. I jak, jak nie chcecie wszystkiego to od nowa ustawiać, to klikacie sobie Save Layout As i do jakiego chcecie. Ja chcę mieć na pulpit. Zapisujemy na pulpit. I te- też musicie dać nazwę pliku. Ja na przykład chcę e, mine czekajcie. Minecraft Java Speedrun. I jak dacie już sobie zapisz, to będziecie mieli, ale musicie sobie zawsze wpisywać tutaj w Edit Splicie waszą grę, bo nie da się tego niestety zapisać. Może dodadzą aktualizację, w której będzie się dało. I to na tyle. Pa! I oczywiście e, na koniec chciałem wam powiedzieć, e, co robi jakby splitowanie się pomiędzy tym a tym. Jeśli klikniecie Alt, to macie start. I dostaje, do, na przykład dostaniecie się do Netheru i wtedy jak będziecie mieli end, to klikacie sobie, pod czym macie zbindowany start albo split i się przełączacie do tego. I wtedy daje wam, daje wam stopa. No tyle.